Ty popatrz, znaczki z zamkami.
No nie, znowu ten gnojek.
Proszę jaśniej.
Marka w to nie mieszajcie.
Koleś, odezwij się tak raz jeszcze.
Zamordowano filatelistę. Ginie bezcenna kolekcja. Sprawca zostawił jednak ślad. W11 Wydział Śledczy. Dziś o 18:25 w TVN. Samolot z drużyną rugby na pokładzie rozbija się w górach. Odnalezienie rozbitków graniczy z cudem.
Odwołano akcję ratunkową. Jesteśmy zdani na siebie. Musimy coś jeść, ale co?
Żeby przetrwać, muszą być gotowi na wszystko. Ich człowieczeństwo zostanie poddane najcięższej próbie. Jak przez nią przejdą? Ethan Hawke w filmie Alive. Dramat w Andach. W piątek o 22:10 w TVN.
Się gorąca i z patelnią.
Od teraz jak makrela to tylko w porzeczkach.
Pięknie, super. Teraz delikatnie naciskamy i ją zawijamy.
Jak mięczak to tylko z figami. Jak rolada to z bakłażanów, cukinii i z mozzarellą.
Położymy to tak na wierzchu.
Pascal, po prostu gotuj. W sobotę o 17:00 w TVN.
Sprzątam, ubieram się i wychodzę z domu.
Prywatni detektywi podsłuchują, śledzą, szukają dowodów. Nie tylko policjanci ścigają bandytów.
Ręce na głowę i pod ścianę już.
Detektywi od 6 lutego 5 razy w tygodniu, od poniedziałku do piątku o 18:25.
Na wspólnej.
5 minut wcześniej.
Na wspólnej.
5 minut wcześniej.
Na wspólnej.
5 minut wcześniej.
Na wspólnej.
5 minut wcześniej. Do zobaczenia.
Od poniedziałku na wspólnej 5 minut wcześniej, o 20:55.
Mogłem wcześniej wrócić do domu.
Czy Polacy potrafią przyciągać pieniądze? Czy pieniądze się nas trzymają? Sprawdzimy to na własnej skórze. Złoty dla zuchwałych, czyli Polacy i pieniądze 2006. W niedzielę 19 lutego w TVN. Przygotuj się do testu na stronach nbportal.pl.
Czy